Cześć, witajcie w świecie Matyldy. Dzisiaj jestem z moją przyjaciółką Zuzią.
Cześć.
I dzisiaj będzie challenge slime! I że będzie glutkowe jedzenie i prawdziwe, no to zaczynajmy! Ciekawe jesteśmy, co tam może być.
Ja mam gluten! Kiwi!
A ja mam prawdziwe kiwi, owoca kiwi. Zobaczcie, już sobie prawie że zjadłam. No, zjeję swojego glutowego kiwi.
A nie da się.
Zobaczcie, jak fajny taki.
Teraz go otworzę i spróbuję go zjeść.
O fu! Daj dotknąć. Leee.
Zobaczcie, wygląda jak prawdziwe kiwi, tylko trochę dziwne.
<laughs> Takie płaskie kiwi. D- zobaczymy, czy się rozciąga.
On ma pestki.
Czekaj, no trzymaj, trzymaj. <laughs> Trochę się ten, ale odbija się? Nie. Dobra, to idziemy do następnego. Odkładamy tu i zobaczymy, kto naj- zbierze najwięcej glutów, bo same nie wiemy. O, teraz kolejny. O, Zuzia już otwiera. Aaa, mam gluta fantę! Ja nie mogę. Mam prawdziwą fantę! Mini fanta, zobaczcie! To jest taka puszeczka fajna. Otwieram ją.
Duże niż normalne.
No.
Pokaż!
Aha!
Zobaczcie, mam prawdziwą fantę. Teraz spróbuję ją otworzyć. Boję się.
A ja prób- spróbuję swoją. Moja, ta, moja...
Jak to gruchnie?
Zuza! Smaczna?
Hmm?
Smaczna? Patrzcie.
Można się napić?
Można, można. Jak?
Mm.
Zobaczcie, jaki mój glut rozciąga.
Pokaż!
Pachnie tak jakby cytryną.
No.
Fantą, pomarańczą. I zobaczcie, ma taki kolor jak prawie Fanta.
Fanta. Tylko fanta jest jaśniejsza.
Taka żółta bardziej, ale to.
Pierdzi.
Mm, wypiłam już całą fantę.
O, można zakryć tą. To pierdzi.
No trochę. Zobaczcie, wylała mi się fanta. Susia, wylała mi się fanta. Moja fanta się zrobiła z gluta.
O.
A. Dobra. Zostaw już tą fantę, Zuzia. Mm. Zuzia, patrzymy.
Ciekawe, co to może być.
A, Ja dużo otwieram.
O mamo!
Ja mam pomarańcze.
Ona jest taka, taka
Taka, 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 tak.
kolorowa.
Zobaczcie, pomarańcze mam. Mm, cieszę się.
Próbujemy to otworzyć.
Oj, prysnęło na mnie. Teraz próbuję swoją pomarańczę.
A ja spróbuję tą.
Nie, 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 nie polecam ci.
Pachnie jak pomarańcza. Trochę.
No, nawet. Tada! A ile pokazać ci, co można z niej zrobić? Muszę się wytrzeć. Jest taka ona wodna trochę.
No.
Ja to zawsze robię przy każdych glutach. Nie wiecie, co?
No.
Patrzcie, manka sobie.
Pokaż to, pokaż.
Poczekaj, poczekaj. Tak, dobra. Tada! Ale fajna. No, tak. Mm.
Porównamy pomarańcze. Matylda, zjadłaś całą pomarańczę!
I rekwizyt.
Ona jest podobna do normalnej pomarańczy. Ma prawie,
Przed tej pomarańczy innej. To jest Matyldowa.
ma prawie taki sam kolor. Matyldowa.
Teraz robimy ćwiczenia z moją pomarańczą.
Ćwiczenia z pomarańczą.
<laughs> Jestem cała polana. To nie był dobry pomysł.
Ciekawe, czy ona wyleci. O fu!
Dobra, to chodźmy do następnej, następnego rekwizytu.
Tego.
Tak? Co to jest tam?
Denerwuję się, co tam będzie.
O fu! Ja mam jeszcze gorzej. Mamy jajka.
Ja mam gluta jajko.
Jajko. O! Ja mam normalne jajko. Robię ciasto. Nie będę tego próbować, bo nie lubię jajka. Zobaczcie, mamy jajka, a ja mam prawdziwe.
Ja...
To.
A ja mam gluta jajko. Nawet żółtko jest glutowe.
Ue, ja nie.
I to dziwne coś.
To jest glut. O fu, dlaczego?
O, jakie zimne. Ble.
Poczekajcie, może to będzie glut? Ale prawie jak glut.
Glut.
Prawie jak glut. Powącham to. Ochyda.
Coś mi to pachnie jak normalne jajko.
Pokaż. Nawet.
Mamy nadzieję, że po jajkach będzie coś fajnego.
Otwieramy oczy, otwieramy.
Boję się.
Patrzcie, mamy ciasteczka makaroni.
Mamy ciasteczka makaroni.
Zuzia, zamienisz się, za co?
Mm.
Zamienisz się dla przyjaciółki.
No dobre.
Mm. Mam takie żółte, zobaczcie. Jak to.
Uwaga. Zobaczcie, czy widzicie podobieństwo?
Zobaczcie, czy widzicie podobieństwo? Oczywiście to jest trochę mniejsze. I tutaj ma coś innego. Ale i tak bardzo dużo to nie widać. Jakby ktoś nikt nie widział, powiedział, to jest makaroni. To by się może nabrał, prawda, Zuza?
No.
Mm. Możemy też zjeść w wersji Big Big. Tada!
Niam, niam.
Taki big, big, big. Ach, dobra, otwieramy nasz ostatnie pudełeczko. Co tam może być? Ja nie mogę. M M M-sy. A, zobaczcie, Zuzia też ma tylko, że takie.
O, jak to ładnie pachnie, jak prawdziwy.
Wow, zobaczcie, ale fajnie.
Matylda, wymienisz się. Z... Ja ci dam czerwonego, a ty mi dasz czerwonego.
Mm, no dobra, masz. A, ja nie mogę.
O, jakie fajne.
Mm. Zobaczcie, czy widzicie jakąś różnicę na przykład do tego?
O, jak to ładnie pachnie.
Lub na przykład do, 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 moi Państwo kochani, do tego? Tada!
Albo...
Mm, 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 zobaczcie, to też jest takie jakby bardziej taka sprężynka, taka, taki bardziej plastelina.
O, jak to ładnie pachnie.
Jak widzicie.
O, jaki fajny glutek.
No. Czekajcie, pokażę wam jeszcze raz coś fajnego, fajnego. Muszę sobie podczas nagrywania coś podjeść.
Tadam.
Oczywiście.
Mm. Jak ty to zrobiłaś?
Zobaczcie po prostu. Normalnie. No. Jeśli Wam się podobał mój odcinek z Challenge Slime, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ten czerwony przycisk jest trochę dzisiaj poglutowany. O!
Pozdrawiamy Maję Mierzejewską i Emilkę Wójcik. Pozdrawiam Was!
A ja pozdrawiam Maję Kołodziejczyk i Karolinę Białek.
<laughs> Pozdrawiamy!
Ja pozdrawiam Zuzię Kaszubę. Ja też mam na imię Zuzia.
A ja pozdrawiam Amelkę L P S!
Glutowo pozdrawiamy Maję Sidor. Uuu.
To już koniec z pozdrowieniami, ale taśmy Majkę wygrywa.
Dam, dam, dam.
Wiktoria z jeden! Bardzo bym chciała zobaczyć, jak twój pies wygląda. I w ogóle jakbyście chcieli wyśle, wysłać jakieś zdjęcie lub, y, nie wiem, y, list, coś tam, jakiś rysunek. Adres jest pod spodem.
Adres jest
Pa, pa! Do następnego odcinka dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał.
Cinka.
Pa, pa!
I pozdrawiam mojego kota.
A ja mojego kota i psa. I rybki.